Witam serdecznie, bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. W tabeli poniżej podano długości dróg z Łapek Wielkich i z Pazur do Konina, Baranowa, Wołowa i Turowa. Mamy tabelkę i dalsza treść zadania. Ania chce przejechać najkrótszą drogą z Łapek Wielkich do Pazur. Ma do wyboru cztery trasy. Przez Konin, przez Baranów, przez Wołów i przez Turów. Oceń prawdziwość podanych zdań, zaznacz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, lub F, jeśli jest fałszywe. I mamy pierwsze zdanie. Droga z Łapek Wielkich do Pazur przez Turów ma długość sześćdziesiąt pięć kilometrów. No i trzeba to sprawdzić. Z Łapek Wielkich przez Turów do Pazur. Więc popatrzmy na naszą tabelkę. W tabelce są podane kilometry. I teraz tak, w pierwszej kolejności z Łapek do Turowa, więc Łapki Wielkie i Turów, czyli Łapki Wielkie są tutaj, Turów mamy tu. W takim razie liczba kilometrów z jednej miejscowości do drugiej to jest tutaj trzydzieści sześć kilometrów. Już możemy sobie na rysunku zaznaczyć. Tu mamy trzydzieści sześć. Teraz z Turowa do Pazur. Tu mamy Pazury, tak, w tabelce i tutaj Turów. Pazury i Turów, czyli to będzie ta liczba dwadzieścia dziewięć kilometrów. Zapiszmy sobie. No i teraz dodajmy te dwie liczby. Jak daleko jest z Łapek do Pazurów, przez, do Pazur, przepraszam, przez Turów. No i teraz sześć plus dziewięć, piętnaście, pięć, jeden do góry i sześć, sześćdziesiąt pięć kilometrów. No i to zdanie okazuje się prawdziwe, że droga z Łapek Wielkich do Pazur przez Turów ma długość sześćdziesiąt pięć kilometrów i to jest prawda. Zaznaczamy literką P. Przejdźmy do drugiego zdania. Sprawdzimy, czy drugie zdanie jest prawdziwe. Najkrótsza droga z Łapek Wielkich do Pazur prowadzi przez Wołów. Wołów. No to sprawdźmy. Z Łapek Wielkich przez Wołów. Z Łapek Wielkich do Wołowa jest ile? Łapki Wielkie, Wołów, więc to będzie dziewiętnaście kilometrów. Napiszmy sobie. Dalej, z Wołowa do Pazur, czyli Wołów, I Pazury. Ile to będzie? dwadzieścia pięć kilometrów, tak? Bo odczytujemy tutaj z tabeli. Nie, przepraszam, nie dwadzieścia pięć, tylko pięćdziesiąt dwa kilometry. Zapiszmy sobie i policzmy, ile to razem jest. dziewiętnaście plus pięćdziesiąt dwa. dziewięć plus dwa to jest jedenaście, jeden, jeden do góry, jeden plus jeden, dwa plus pięć, siedem. siedemdziesiąt jeden kilometrów. No i teraz już w ogóle widzimy, że wcale droga przez Wołów nie jest najkrótsza, bo przez Turów już ma sześćdziesiąt pięć, ale policzmy sobie jeszcze dalej. Następna trasa. Przez Baranów. Łapki Wielkie do Baranowa. Baranów i Łapki Wielkie. To będzie dwadzieścia pięć kilometrów. Dalej. Z Baranowa do Pazur, czyli Baranów, Pazury, to będzie trzydzieści osiem kilometrów. Więc dodajmy te dwie liczby. pięć plus osiem, trzynaście, trzy, jeden dalej, sześć, sześćdziesiąt trzy kilometry. Czyli z Łapek Wielkich do Pazur przez Baranów to jest trasa o długości sześćdziesiąt trzy kilometry. Policzmy sobie jeszcze następną. Oczywiście to nie jest obowiązek, bo tu już mogliśmy powiedzieć, że na pewno przez Wołów nie jest to trasa najkrótsza, bo krótsza była przez Turów. Ale jeszcze tak sobie policzmy dla utrwalenia sposobu odczytywania informacji z rysunku i z tabeli. No i teraz przez Konin. Z Łapek Wielkich do Konina. Łapki Wielkie, Konin, czyli to będzie liczba dwadzieścia cztery. I teraz z Konina do Pazur to jest czterdzieści dwa. Dodajmy te dwie liczby. sześćdziesiąt sześć kilometrów. No i teraz już widzimy, że właściwie najkrótsza droga to jest przez Baranów. Więc to zdanie, najkrótsza droga z Łapek Wielkich do Pazur prowadzi przez Wołów, jest zdaniem nieprawdziwym, bo ona jest w zasadzie najdłuższą drogą. Więc powiemy, że to zdanie jest fałszywe. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.